Witam wszystkich w nowym filmie. Dzisiaj porozmawiamy sobie troszeczkę na temat ideału kobiety, kanonu piękna, który e, tak naprawdę towarzyszył nam od e, starożytności. A dlaczego taki temat? Powiem Wam, że naszła mnie taka refleksja a propos tego, jak szybko e, w dzisiejszych czasach zmienia się kanon piękna, zmienia się to, co jest modne. No i też ja to widzę jako osoba, która pracuje w tej branży na co dzień. E, widzę, jakie klientki mają oczekiwania, jak chcą wyglądać, do jakich e, jakby kanonów piękna, które są teraz e, wyznacznikiem, chcą dążyć. E, I stwierdziłam, że może fajnie by było przeanalizować to sobie trochę, e, jak to wyglądało od samego początku. Wydaje mi się, że to będzie fajny, ciekawy filmik i taka odskocznia od codzienności, która może teraz nie jest zbyt e, za przyjemna. A więc zapraszam Was do oglądania. W starożytnym Egipcie tak naprawdę kobiety, które były wyznaczane za taki ideał, to były albo boginie, albo kobiety, które były urodzone w tak zwanej arystokracji. I dla Egipcjan idealną, idealna twarz to była taka, która miała bardzo długi, szpiczasty nos i bardzo mocno pomalowane na czarno oczy, więc chyba każda z nas, każdy z nas może się domyślić, na kim wzorowano kanon piękna w Egipcie. Jeżeli chodzi o Rzymian, oni znowu twierdzili, że najpiękniejsze kobiety to są takie, które mają bardzo szerokie biodra, dlatego że stwierdzili, że takie właśnie kobiety mogą im sprowadzić na świat najwięcej potomstwa, więc automatycznie było to dla nich bardziej atrakcyjne. Znowu w Grecji, na, nawet porównując sobie rzeźbę Wenus z Milo, można zauważyć, że tutaj ten kanon piękna był taki najbardziej atletyczny, czyli były delikatnie zarysowane mięśnie, biodra były troszeczkę szersze od, od biustu, wcięcie w talii było, ale nie było one aż tak mocno zarysowane. Jeżeli chodzi o średniowiecze, no to tutaj rzeczywiście najbardziej atrakcyjną, atrakcyjnymi kobietami były takie drobniutkie, wątłe dziewczyny z lekko zarysowanym biustem, ale za to z troszeczkę takim bardziej uwydatnionym e, brzuszkiem. E, jeżeli chodzi o twarz, to bardzo wąskie czoło, duże oczy, e, szpiczasty nos. Tak wyglądał kanon piękna w średniowieczu. Jeśli chodzi o renesans, no to tutaj rzeczywiście możemy się e, odwołać do portretu Monalizy Leonardo da Vinci, bo na portretach malowanych w renesansie kobiety zaczynały odzyskiwać, że tak to ujmę, indywidualność, indywidualne rysy twarzy. Potem nastała moda na krągłości, czyli rubensowskie kształty, ponieważ e, im bardziej puszysta kobieta, e, tym bardziej zamożny mąż. Tutaj właśnie w tych czasach jakby kształty świadczyły o zamożności rodziny, zamożności męża, więc im grubsza żona, tym bardziej bogaty mąż.
Od roku tysiąc osiemsetnego weszły gorsety. Zmora kobiet przez najbliższe sto lat. E, tutaj rzeczywiście ta, e, ta moda zaczęła się zmieniać i kobiety, które były wysokie, ale dosyć postawne, miały duży biust, duże biodra i bardzo, e, bardzo wąskie wcięcie w talii. Te suknie były bardzo zdobione, bardzo ciężkie same w sobie. Dodatkowo jeszcze zakładano na głowę ogromne kapelusze, ogromne. E, i do tego parasolki. Oczywiście nie dlatego, żeby się okryć przed deszczem, osłonić przed deszczem czy przed słońcem, tylko dlatego, że po prostu te kapelusze były tak ciężkie, że parasolki pomagały utrzymać równowagę kobietom w tamtych czasach. I taki właśnie kanon utrzymywał się do tysiąc dziewięćsetnego roku i tutaj już można powiedzieć, że to jest tak zwane dziewczyny Gibsona. Gibson był amerykańskim e, rysownikiem i on właśnie e, kultował e, takiej figurze, żeby była bardzo, bardzo wąska talia i tutaj, żeby były kobiety w taką bardzo, bardzo mocną zarysow- zarysowaną klepsydrę, e, co oczywiście było bardzo niezdrowe, e, oprócz tego, że dziewczyny nie mogły oddychać, no bo umówmy się, nie mogły, dodatkowo jeszcze problemy z kręgosłupem. Na początku e, były tylko takie zwykłe gorsety, potem weszły gorsety tak zwane eski, które oprócz tego, że tą talię dosyć mocno zwężały, to dodatkowo jeszcze wypychały miednicę do przodu, co pogłębiało lordozę w odcinku lędźwiowym, czyli po prostu no jest, było to coś okropnego, no ale wiadomo, czego się nie robi, żeby być pięknym. Kobiety w tym chodziły. I tak naprawdę przełom, kiedy te gorsety już troszeczkę poszły w odstawkę, był w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku. I tutaj, jeżeli ktoś z Was oglądał może Anię Zielonego Wzgórza, no to ta moda właśnie z tego okresu idealnie odwzorowuje, jak kobiety chodziły. Czyli rzeczywiście gorsety poszły troszeczkę już w odstawkę, ale cały czas były te długie spódnicze, zaznaczenie talii, która troszeczkę poszła mimo wszystko wyżej i kobiety się nie malowały wtedy. Malow- makijaż sam sobie był zarezerwowany tylko i wyłącznie dla e, prostytutek, dla kobiet lekkich obyczajów. To się oczywiście miało bardzo szybko zmienić, e, ale wtedy kobiety właśnie stawiały na naturalne piękno. Dodatkowo jeszcze e, te fryzury, które przypominają, przypominały bochenek chleba, bardzo, bardzo modne. I płynnie przechodzimy do lat dwudziestych. Lata dwudzieste są nie tylko moimi ulubionymi latami pod względem e, właśnie wyglądu, mody, charakteru i klimatu, ale dodatkowo jeszcze w latach dwudziestych w Stanach Zjednoczonych kobiety dostały prawa głosu. Czyli są to takie lata, gdzie rzeczywiście one zrzuciły już te gorsety, które je krępowały I stawały troszeczkę, nie można powiedzieć już zupełnie w pełni, ale trochę na równi z mężczyznami. E, dlatego też kanon wtedy e, pięknej sylwetki kojarzył się z kobietą, która nie miała biustu, nie miała pupy, miała szerokie ramiona, wszystkie sukienki były takie, które nie podkreślały w żaden sposób kształtów, talia została obniżona do bioder, e, krótkie włosy pofalowane i rzeczywiście zaczął wchodzić makijaż, czerwone usta, e, jasna cera. W latach trzydziestych znowu wszystko się zmieniło. E, zaczęła się moda z powrotem na kobietę, kobiece kształty, e, zarysowaną e, talię, krótkie włosy cały czas się utrzymywały. E, co dalej? Jeżeli chodzi o taką, e, o takie kanony, e, jeżeli chodzi o twarz, to kobiety sobie wyskubiwa-, wyskubywały brwi i robiły tak zwane, mm, taką tęczę, bardzo, bardzo cienką, bardzo, bardzo ciemną. Dodatkowo oczy musiały być bardzo duże, usta wąskie, wydatne, z zaznaczonym łukiem Kupidyna. E, Na pewno każdy, każda z Was, każdy z Was oglądał albo kojarzy chociaż bajkę Betty Boop. To właśnie taka kobieta, typowa kobieta z lat trzydziestych. Dodatkowo jeszcze rzeczywiście wróciły te długie suknie na takie wyjście jakieś bardziej oficjalne. Tym, co tak najbardziej kojarzy się z latami trzydziestymi, no to właśnie są te wielkie, ogromne oczy z wielkimi, ogromnymi rzęsami, które wyglądały jak nogi pająka i bardzo cienkie brwi wyskubane. Taka była moda w latach trzydziestych. Lata czterdzieste przyniosły nam drugą wojnę światową. E, dlatego wiele kobiet musiało zakasać rękawy i po prostu pójść do pracy, ponieważ mężczyźni poszli walczyć za kraj, za ojczyznę. Tutaj kobiety przejęły tą rolę, e, pracowały w fabrykach, pracowały w różnych innych miejscach, które tak naprawdę kiedyś były tylko zarezerwowane dla mężczyzn i ich styl tak naprawdę też się zmienił. Już e, abstrahując od tego, że lata czterdzieste, jeżeli chodzi o sylwetkę taką, jeżeli chodzi o ciało, to są chyba jedyne lata, które nie mają jakiegoś takiego jednego konkretnego kanonu, ponieważ tutaj wszyscy bardziej skupili się na wojnie i na tym, co się dzieje wokoło. Tutaj jakby praktyczność wygrała z modą. E, ja bardzo lubię e, jakby styl w tych czasach. Kobiety cały czas miały krótkie włosy, e, które były gdzieś tutaj układane z tyłu, a jeżeli już były dłuższe, to były związywane, ponieważ wygodniej im było pracować. Szpilki zostały zamienione na płaskie mokasyny, podkolanówki na skarpetki. Kobiety już w latach trzydziestych zaczęły nosić spodnie. Pierwszy raz tak naprawdę takie odważniejsze kobiety nosiły spodnie w latach trzydziestych. W latach czterdziestych już praktycznie większość kobiet nosiła spodnie, ponieważ łatwiej im było pracować. Zaczęły być modne kamizelki, e, takie garsonki, e, poduszki w ramionach, które dawały, nadawały troszeczkę takiej męskiej e, sylwetki. Na wyjścia kobiety wtedy rzeczywiście cały czas jeszcze nosiły te spódnice. E, wszystko było utrzymywane w, w dobrym smaku, ale tutaj już bardziej e, postawiono na tą wygodę niż na, na wygląd.
No i lata pięćdziesiąte. Lata pięćdziesiąte są to lata, w których tak naprawdę em, wojna się skończyła, wszyscy na nowo zaczęli cieszyć się życiem, z powrotem zaczęli imprezować, kobiety z powrotem chciały wyglądać pięknie e, i naturalnie. Dlatego znowu jakby było e, nawiązanie do sukienek, do takiego bardzo kobiecego, seksownego wyglądu. No i tutaj znowu wróciła klepsydra, czyli takie bardziej kobiece kształty, ok-, zaokrąglone piersi, zaokrąglone biodra, wystająca pupa. Czyli tak naprawdę nie wiem, czy Wy tylko to widzicie, ale moim zdaniem cały czas wszystko idzie sinusoidę, czyli szczupłe, bardzo szczupłe, grubsze i tak to wygląda, czyli ta moda cały czas wraca. No ale w latach pięćdziesiątych, że tak to ujmę, jeżeli chodzi o seksapil kobiet, to osiągnęło to apogeum, e, ponieważ no, Marilynmonroe zapoczątkowała właśnie e, taką troszeczkę frywolną modę na odsłanianie, e, głębszy dekolt, troszeczkę mm, krótsza spódniczka, e, sławne jej zdjęcia, jak ona stoi nad jakimś wiatrakiem i ta spódniczka jej faluje do góry. Wywołała też bardzo dużo kontrowersji, ponieważ jako jedyna, jako pierwsza kobieta przyznała się w wywiadzie, że pozowała kiedyś już nago, co było bardzo, bardzo dużą kontrowersją. No i tak jak mówiłam, tutaj rzeczywiście te kobiece kształty były do tego stopnia modne, że zaczęli wprowadzać pierwsze środki, które pomagały przytyć. Oprócz środków, które miały pomóc przytyć, były też e, wprowadzane pierwsze tak naprawdę dostępne na rynku e, poduszeczki i majtki z poduszeczkami, które miały uwydatnić pupę, albo takie staniki, które rzeczywiście miały dodatkowo jeszcze podnieść ten biust, czyli można powiedzieć, że pierwsze majtki z wkładkami były wymyślone już w latach pięćdziesiątych.
I love you.
No i potem przyszły szalone lata sześćdziesiąte, rewolucja seksualna, dzieci kwiaty, tabletka antykoncepcyjna została, że tak to ujmę, dopuszczona, coraz więcej kobiet miało, można powiedzieć, więcej do powiedzenia, jeżeli chodzi o własne ciało. I kobieca sylwetka klepsydry znowu poszła do lamusa na następne przynajmniej trzydzieści lat, ponieważ w latach sześćdziesiątych bardzo modna była taka bardzo chłopięca sylwetka, czyli bardzo wysoka, szczupła, szerokie ramiona, bardzo wąskie biodra, bez pupy, bez biustu, czyli znowu jakby trochę nawiązanie do lat dwudziestych. I tutaj taką, taką ikoną była Twiggy, e, która jakby, na której bardzo dużo kobiet się wzorowało. E, Jednocześnie, jeżeli chodzi o taką modę, to tutaj przykładem też była Jacqueline Kennedy albo Audrey Hepburn, e, którą ja osobiście uwielbiam. I z jednej strony lata sześćdziesiąte to są właśnie takie trapezowe, krótkie spódniczki, do tego kozaczki do kolan białe, a z drugiej strony to jest taka rzeczywiście fajna elegancja, jaką prezentowała Jacqueline Kennedy, czyli taka typowo chanelowska Tweedowa marynarka e, lub piękne sukienki midi e, rozkroszowane w, w, w taką idącą literę A. No fajne czasy, fajne czasy, ale rzeczywiście tutaj kobiety już wtedy zaczynały się e, głodzić, zaczynały e, wchodzić na diety, czyli już e, jakby była z powrotem modna bardzo, bardzo szczupła sylwetka i to się utrzymywało. Potem przeszło to w lata siedemdziesiąte. Tutaj cały czas była widoczna e, ta tendencja, że sylwetka musi być bardzo smukła, e, delikatnie umięśniona. Tutaj już bardziej właśnie szło w tą stronę e, taką atletyczną, e, wysportowaną. E, bardzo modna była wtedy e, ta fryzura a la Abba, czyli te takie fale. E, nosiły, nosiły kobiety dzwony na bardzo wysokich koturnach po to, żeby wydłużyć sobie nogi, wydłużyć sobie sylwetkę, czyli tutaj rzeczywiście znowu cały czas była ta tendencja i nacisk na to, żeby być szczupłym. Ale jeżeli chodzi o makijaż, to makijaż był bardzo, bardzo delikatny. E, ma tylko, miał tylko podkreślać e, urodę i można już zauważyć, że gdzieniegdzie się przemykały perłowe cienie. Czyli perła na oku, fale na głowie, dzwony na tyłek i w disco. Lata osiemdziesiąte to była era aerobiku. Tutaj Jane Fonda wypuściła swoją pierwszą płytę z aerobikiem i wszystkie kobiety e, zakładały leginsy na to, kostiumy, e, opaski na głowę i ćwiczyły na stepie. W latach osiemdziesiątych być modnym trzeba, trzeba było naprawdę być fajnie umięśnionym. I powiem Wam szczerze, to jest bardzo fajny trend. Te lata, te lata osiemdziesiąte z tym aerobikiem coraz więcej ludzi zaczęło się ruszać, było bardzo dużo dyskotek, to też była era disco, e, bardzo mocne makijaże, e, niebieskie cienie, e, więc tutaj rzeczywiście te kobiety, żeby wyglądać dobrze, musiały ćwiczyć. Niestety przechodzimy do lat dziewięćdziesiątych, które są moimi najmniej ulubionymi latami, mimo tego, że to są, to są lata, w których ja się urodziłam. E, to tutaj jakby w latach dziewięćdziesiątych Kate Moss przyszła ze swoim heroin chic, tak się to wtedy nazywało, mm, czyli taka sylwetka bardzo, bardzo, bardzo wychudzona, bardzo wychudzona, jasna, bardzo wręcz ziemista cera, podkrążone oczy. To była też era grunge'u, to była era właśnie, gdzie ta heroina była coraz bardziej modna, łatwiej dostępna, yy, i jakby kobiety bardzo się wzorowały też na, na tych modelkach, które wtedy yy, chodziły po, bieg, po wybiegu. W latach dziewięćdziesiątych królową wybiegu była niepodważalnie Kate Moss, która nieraz, yy, nieraz się przyznała do tego, że nie stroni od narkotyków. Nieraz też wspomniała w wywiadach, że ona najbardziej ceni sobie to, że jest chuda i dla niej zdrowie nie jest zbytnio ważne. Ona lubi się głodzić, bo nic nie daje jej takiego poczucia szczęścia jak to, że ona jest szczupła i jest chuda. No więc dlatego też właśnie moim zdaniem lata dziewięćdziesiąte były strasznie wyniszczające.
I te ciała z powrotem stały się takie bardziej atletyczne. Bardziej atletyczne, dlatego że tutaj była taka tendencja, że kobieta musiała być bardzo opalona, musiała mieć atletyczny brzuch, duże piersi i najlepiej, żeby była to blondynka, bo wtedy bardzo tak, nie wiem dlaczego, ale bardzo ciemna skóra, bardzo jasne włosy, e, bardzo cienkie brwi, e, to, to był taki właśnie trend lat, w latach dwutysięcznych. No i rzeczywiście tutaj już chirurdzy plastyczni zaczęli mieć coraz więcej do, do pracy, dlatego że te operacje plastyczne zostały bardziej takie spopularyzowane, coraz więcej kobiet było na to stać, coraz więcej kobiet mogło sobie na to pozwolić i coraz więcej kobiet się odważało na to, żeby sobie cokolwiek robić. Więc tutaj już idziemy w stronę tej medycyny estetycznej i przechodzimy do lat dwa tysiące dziesiątego do dwa tysiące dwudziestego. No i wydaje mi się, że te lata od dwa tysiące dziesiątego do dwa tysiące dwudziestego większość z nas pamięta. I tutaj zaczęła się rzeczywiście ta era dużych pup. Dużej pupy. Kim Kardashian zaczęła być coraz bardziej sławna, coraz więcej dziewczyn w Stanach Zjednoczonych zaczęło się na Kardashiankach wzorować, jeżeli chodzi o wygląd. Czyli rzeczywiście duża pupa, duża, duży biust. Bardziej mi się wydaje, że to idzie w fajnym kierunku na takiej zasadzie, że teraz, patrząc na to, to nie ma takiego jednego kanonu kobiety, która byłaby jakby wychwalana, tylko tak naprawdę każdy z nas, każda z nas powinna znaleźć w swojej sylwetce to, co jest ładne i podkreślać to. Nie ma czegoś takiego, że wszyscy muszą być chudzi albo wszyscy muszą być grubi. Tak naprawdę tutaj troszeczkę to się rozchodzi. Niemniej jednak cały czas jesteśmy w erze instagramerek i takiego glam life'u, który nie do końca jest, wydaje mi się, prawdziwy, choć też, choć też odchodzi to już troszeczkę, coraz więcej osób pokazuje swoje prawdziwe życie, coraz więcej osób nie przerabia aż tak zdjęć, więc coraz więcej ludzi zaczyna się otwierać a propos tego, że mają jakieś swoje defekty ciała, że mają jakieś kompleksy. Aktorki mówią o rozstępach, mówią o ciążach, mówią o takich rzeczach, o których kiedyś się nie mówiło, bo mimo wszystko cały czas było pokazywane, kobieta była pokazywana w taki sposób bardzo wyidealizowany, co nie do końca jest dobre, mi się wydaje, i dla naszego zdrowia psychicznego, i dla naszego zdrowia fizycznego. Reasumując, chciałam Wam tylko powiedzieć, że nie naśladujcie nikogo, bądźcie unikatowe. Każdy z nas jest piękny, dlatego właśnie, że nie ma takiej drugiej osoby na świecie i to, czy ktoś jest wyższy, niższy, szczupły, szczupły, grubszy, to tak naprawdę nie ma wielkiej różnicy. Nie naśladujmy jednej konkretnej osoby tylko dlatego, że jest to modne, dlatego, że jak widzicie, moda bardzo szybko się zmienia i bardzo drastycznie, wręcz o sto osiemdziesiąt stopni. I każda z tych osób, o których dzisiaj mówiłam, która była ikoną danych lat, była tą ikoną dlatego, że była unikatowa, że była sobą, nie naśladowała nikogo. Należy cały czas pozostawać sobą, można sobie robić różne rzeczy, można poprawiać swoje jakieś mankamenty, które nam bardzo przeszkadzają, ale Proszę Was, żebyście nie za bardzo szalały, bo to nigdy się nie kończy dobrze. Dziękuję Wam bardzo, mam nadzieję, że film Wam się podobał. Dajcie kciuka w górę i jak zawsze proszę Was o subskrypcję kanału. Widzimy się następnym razem, cześć!